Siemanko, witam was z tej strony Roju i jesteśmy w przecudnym więzieniu. No i to, już skopaliśmy kilka tyłków i mamy zamiar skopać jeszcze trochę.
Tak, żeby równo im puchło, no po prostu. Dobra, chodź.
Powoli zbliżając się do końca tej gry, także bez zbędnego pierdolenia. Właśnie, sprzedaliśmy zbędne rzeczy z naszego kuferka.
A, i daj mi jeszcze apteczki, bo mieliśmy to zrobić.
No właśnie, miałem mam czytać, handluj ze mną.
Handluję.
No.
Kurczę, handluję z czarniałem. Okej, no niektórzy nie pochwalili, ale ja nie mam nic.
Dostaniesz 4.
Tylko? Może być. <laughs> Okej, dzięki, dzięki bro.
Dobra.
Tak, sprzedaliśmy zbędne rzeczy, no cóż, jak widzicie po
Spoko.
So
moim ekwipunku nie jest tej kasy tak dużo, jak miało być, ale dobra, no cóż, tak się zdarza.
first, you gotta do something for me.
A ile masz?
First off, I need more firepower for my boys, so they ain't so fucking afraid of those things.
8000. Ulepszałem bronię jeszcze.
What you brought ain't gonna do.
Wiesz co, chciałem ci powiedzieć, mój drogi wytatuowany przyjacielu, że broń na zombiaki nie najlepiej działa.
We need you to get more. Upstairs, there's an armory, but it's crawling with those walking corpses.
Młot dwuręczny.
W końcu coś dla ciebie, co?
Bring back as many of those weapons and all the ammo you can carry.
Po tym jak ja dostałem zgubę Zeda.
Ale ja też korzystam ze zguby Zeda i bardzo dobrze mi świetnie korzysta.
My boys will show you the way. I'll wait here with Moen and the ladies. Don't worry now.
No cóż, ja wolę kasę zamiast broni, ale no.
They be safe with us. Unless you try and fuck me.
Nie będę ci próbował wyruchać, bo jesteś brzydki i paskudny.
Ale ma dużo tatuaży, jest kolorowy. Nie pójdziesz ze mną, bo nie umiesz się bić.
Idziemy.
Dobra. Chodźmy. Patatajamy. W ogóle też cholera. Jednemu zanieśliśmy narkotyki, drugiemu uwolniliśmy kumpla z celi. Tam leży koktajl Mołotowa, którego nie podnoszę. A co to jest? Jakiś zaworek. Dobra, to ja go tutaj... O, a to tak miało być? Nie wiem, chyba tak. Okej, kolejny koktajl Mołotowa.
Którego nie podnosisz?
A, czekaj, czekaj, nie idź tam, nie idź tam.
A ja mam furię. Uważaj!
Ała! Cholera. Jasno. Dobra, to było ładne.
O, super, zastrzelili mnie na furii.
Mnie też, także spoko.
O, ej, no nie no. Ja chciałem was uratować od zombiaków, te pechamy.
Gdzie nasz tepło? Ja tak chciałem w twoje ślady, tak pomyślałem, dobry pomysł, pewnie przemyślał wszystko, to i ja pobiegnę.
Nie wiem.
Też skorzystam.
Dobra, nie to nie. O, fucking hell. Dobra, okej. Headshot.
Czekaj, bo ja tu mam karabin.
Ja też. Headshot. Prawie headshot. Teraz headshot.
A ja tu z boku, uważaj, odsuń się!
No, blisko było, ale spoko. Coś tych koktajli Mołotowa odpyty, ale jakoś nie mam weny ich podnosić także. Chyba, żebym zaczął.
Wow!
No dobra, powiedzmy, że zacznę. Co? Co znowu?
Jak go pocisnęło.
Co to jest? Nie wiem, co to jest chrzaniec.
Amunicja do pistoletu. Nie mogę, mam max.
Jakieś karabiny, coś tego. Nie, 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 nie. Może sobie to przeładuję. Roju! A w co ty celujesz?
No. Nie powiem.
Ej, Roju, Roju, coś ciebie wyrośnie.
Tutaj włamię się tu. Na szarży. Znaczy powiedziałem na szarży. Kurde. No.
Lepiej. Roju, a w co ty celujesz? O boju.
Ten.
Gdziekolwiek jesteście, mam nadzieję, że wybuchliście. O, ktoś tu chyba... Jakiś nasz trochę postrzeliłem, ale nieważne. Słucham cię.
I'm Kevin. Titus thought I could be of some help.
Nie wygląda, jakby go to ruszało specjalnie.
I've unlocked a few doors in my day, you know?
Ale przewrócił się.
But there's nothing I can do here. This lock's tamper-proof, man. And I need the master key. Only the senior guards have those.
Okej.
So get the master key or you ain't getting in.
To nie wyglądasz jak więzień.
Got it?
Niech to nie.
Raczej jak jakiś kurde mózgowiec.
All right.
No trochę tak, ale no, strój ma jednak.
All right, the senior guard should have the key. When all hell broke loose, he hid out in his office with three of his thugs.
Myślę, że wygląda jak Gordon Freeman.
The office is down that corridor.
No trochę wygląda, no.
I'll stay here and fiddle with this fucker.
No co? Okej. Czyli idziemy po Master Key. Łamliwa siekiera strażacka. Dobra, biorę, co mi tam.
Sekundę. Ja zrobię jedną taką rzecz, taki myk. Taki broni też dla widzów, ponieważ jeżeli wasze laptopy zaczną się grzać, to naprawdę warto zainwestować w to jak podkładka chłodząca, nawet jeżeli jest, wow, potrafi się mikrofon. Nawet jeżeli jest wyłączona, to sprawi, że jakby wywietrznik waszych laptopów nie będzie wiał w, no po prostu w drewno, czy tam na czym on stoi i nie będzie się grzało jeszcze bardziej. Mnie już zaczęło powoli parzyć palce.
W ogóle co mam?
O, lato, uroki lata. Też.
Znaczy nie, uroki tego, że komputer pracuje, no.
Znaczy no, lata w sumie to nie ma jeszcze, nieważne. Nie tędy, tam.
Ale ja nawet nie mam kropków ustawionych, czekaj.
To ja mam.
Zadania.
Kill these fuckwits!
O, fucking hell!
Co to jest?
O nie, zarąbali mnie, nie spodziewałem się strzałów, zombiaków się spodziewałem. Dobra, no. Ty, uratowałeś mnie, bez kitu. Gratuluję.
No, <laughs> uratuj mnie. Bo ja wziąłem... Uratuj mnie!
Już, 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 już. No.
Bo wziąłem nie to broń, co trzeba. Chciałem mu władować z karabinu, a...
Ja się nie spodziewałem strzałów po prostu, dobra.
Powiem...
Bloody apples!
Został
Dobra, rozwaliłem mu głowę. Należało mu się. Niszczący, męczący nóż, dobra.
Teraz to wszystko bierzesz tylko po to, żeby sprzedać.
No, dokładnie. Potrzeba kasy.
Wypaczony pistolet.
Jest kasa, jest kasa. Dobrze.
Nie, ja podniosłem.
Nie ja. Potrzebny pistolet. Alkohol nie, alkoholu to tak. Co mieliśmy? A, Master Key, ale to on gdzieś tu leży zaraz.
Jakiś klucz mieliśmy podnieść. Główny klucz jest.
Okej. O, no tak, jaki skrypt.
Co? Co, on wstał?
No.
Jaki skrypt?
Latamy, kurczę, tepczemy po nim tyle czasu, on nic, dopiero jak tego. Spoko, no można, można. Przeszukaj, przeszukaj, przeszukaj. Złom, złom.
Leżeć.
Batoniki. A ty co masz? Kasę. Też biorę chętnie. Pistoletu nie chcę. Tam kogoś...
O, jak ono ścianę jebnął.
Ty tam kogoś bijesz, oczywiście, jak żeby inaczej. Uważaj, za tobą!
A!
A. Chaos. Wezmę sobie drina, strzelę.
To w tą stronę.
No i ciśniemy dalej.
No. Jakieś młotki. Jakieś wypaczone karabiny automatyczne. O, ta.
Dobra. I on to chyba będzie otwierał pewnie, a my będziemy musieli...
Good. Now I'll start working on the door, and you make sure I don't get a nasty surprise.
O. Mhm. Dokładnie, bronimy go.
Ale przed kim?
Nie wiem, na razie ciemny ekran. Okej.
I just have to swipe this card through and...
Dobra, czekaj. Home run.
Damn, damn. I hope I didn't fuck the electronics up. One more try.
Co? Nie umiesz karty obsłużyć?
Holy shit, if that double door opens, we are screwed. So let's roll the dice.
Które double doors? Tamte? Nie, w ogóle się nie otworzy. Ty, czekaj.
Szkoda naboi, stary.
No dobra, masz rację.
Ktoś coś mówił? To on coś ma w sobie, czekaj. Dobra, biorę.
Niszczycielska maczeta. Podniosłem, podniosłem. Ile to ma?
Miało być lepiej, ale dobra, nieważne.
Zaraz sprawdzę, ile ta niszczycielska maczeta ma.
Dużo. Śmiesznie.
607, 627 bez potencjału.
No w sumie. Znaczy jak na maczetę, to nawet nawet. To po co ja tyle tej amunicji kupowałem, jak to wszystko?
No ja też nie wiem.
Kumpel gliniarza, no nie, to nie. Skrzynka z amunicją. Wziąłem skrzynkę z amunicją, porozmawiać z Titusem. No to czyli musimy wrócić. Dobra, kumple gliniarza, chcesz to sobie weź.
Ja tu jeszcze pobiegam do pistoletu.
Ja tu przeładuję bronię może, dzięki temu przy okazji, bo tu pewnie coś tam... No właśnie. Można podnieść. Szafki. Schemat.
Gdzie?
Karabin ogniowy. Mam paczkę amunicji do strzelby. Cholera, ja tyle tego kupiłem. No nic, strata pieniędzy. No, karabin ogniowy, czyli pewnie amunicja podpalająca w takim razie. Można, można.
Znaczy...
Co tu jest? Exploring? Wskazane wysoce. Ale zasadniczo nic tu nie ma tak naprawdę. Byłaś.
Dobra, idziemy.
Okej.
<laughs> Stwierdził.
Nie wstawaj. Nie, nie wstawaj, no. Dziękuję. Odcięcie. Okej. Zdechły. Na dół, na dół.
Chciałem się strollować otwarciem zaworu, ale mi się nie udało.
Titus, chodź tu. Tits, chodź tu.
Ej, <laughs> chciałem pójść twoje ślady. Dobra, tędy.
Dobra.
You got some balls, eh?
That's all there was?
Jak to tylko tyle?
That's not gonna do it. We're gonna have to figure something else out here.
Spoczko. Da radę. Pełen magazynek.
Dobra, daj. Młot Gabriela. Młot dwuręczny się znaczy. Od razu idziemy to sprzedać.
Poczekaj, bo mnie to wyrzuciło to. No dobra, to i tak muszę posprzedawać rzeczy i...
Wanna buy something decent? I'm the guy to deal with.
O, niszczycielska maczeta, sprzedaj.
A tu jest jeszcze trzeci gościu jakiś. Może z tym trzecim pohandluję dla odmiany. Gdzie go wypyliło? Czekaj. Nie tędy. Chcesz to sobie sprzedaj ten młot, no. To co tam leży. O, tu jest.
You need some equipment?
Dobra. No właśnie. No się, no kurde, no ba, no.
Ta.
Wiedziałem. Drut i taśma izolacyjna w ilości nieskończonej. Polecam.
Duża apteczka.
A ja właśnie taśmy
Nie, dłużej może nie będę podnosił. Dobra, męczący nóż. No to nie potrzebuję. Nóż taktyczny elektro. W końcu ludziska, to jest jedyny gość, to jest najbogatszy gościu na tej wyspie, mówię wam, zaprawdę powiadam wam. Najbogatszy. Zepsuta siekiera.
Taśmy izolacyjne potrzebuję trzech.
Siekiera No to chodź tutaj po prostu do mnie. Ten
Już właśnie, no właśnie już wziąłem.
gościu ma ich po prostu tyle, ile potrzeba. Zabójczy obrzyn. Z tą siekierą spróbuję coś wykombinować.
Dobra.
Wakizashi nie sprzedaje. Okej, czyli ekwipunek w miarę już jest taki.
Już.
Okej. Co z tym młotem zrobiłeś?
Czemu jeszcze nie mogę stworzyć?
Some military. You wanna buy something decent?
Aha, czyli ja do tego potrzebuję kanabo, zwykłego kanabo, a ja mam druzgoczące metalowe kanabo.
Now in.
To się już nie nadaje.
Aha, okej. Ale ma kanabo w nazwie.
To logika gry.
Kanabo ma w nazwie. Dobra, nie to, nie to nie, nie to nie.
Ababo, nabo.
Dobra. Co ja mogę... No, teraz nagle, kurde. <laughs> Nagle wszystko mogę stworzyć. Magiczna różdżka, co to jest? Z czego ja to mogę stworzyć? A, z młota. Jestem czarodziejem, skonstruowałem elektryczną. Młot elektryczny, no fajnie, wszystko pięknie, tylko po co mi? Feniks. Tak, z siekiery strażackiej mogę. Pirania, młot dwuręczny. Nie, młot to ja sprzedam, to nie, to nie. Waga ciężka.
Dobra, chodź weźmiemy, ja wezmę to zadanie poboczne, które tam jest.
Dobra, to wiesz.
Gdzie ono tu jest? Tu. Jakieś leki.
Równowaga. No, wszystko cholera. No dobra, ja bym powiedzmy... Waga ciężka. Z tego młota, to co by to dało? A szansa na rąbnięcie krytyczne od razu wzrasta, tak? Magiczna różdżka.
Egzotyczny nóż podwójny, coś dla ciebie.
O. A ile to kosztuje? Dobra, stworzę, co mi szkodzi. Feniks. To też stworzę, chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Bolesne szaleństwo. Czekam na ciebie.
Dobra, ale no mówię, że tworzę przedmioty, nie?
Jak ci to wyszło?
Czy tak, to jest... Co to jest?
Ja pieprzę.
Ja pierdolę.
If I was resistant to this shit like you, I'd be
O mordę.
A to drugie?
fucking gone from here, man.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, ja mogę tym machnąć? O, ale bajer.
A to drugie?
Aha, pobawię się tym. No dobra, no ten młot.
A to drugie co jest?
Zrobiłem magiczną różdżkę elektryczną z młota. Tutaj, tak wygląda. No to mniej epicko.
Uuu.
Chcesz? To weź.
Nie, to musi być w takim razie niezłe pierdolnięcie.
Those bitches you came in here with are hot as hell.
It's too bad Titus had to.
Go in.
Chodź stary, idziesz?
A czekaj, bo... No wiesz, ja to chcę...
Ustaw se bolesne szaleństwo.
Czekaj, ten młot... Nie, ten młot nie ma potencjału tak naprawdę. Siekierą będę się bił, ale to... Z większym wrogiem.
Pewnie. To toporem!
No i ta siekiera to chuj, dobra.
Jeżeli ktoś by nie rozumiał, to proszę sobie sprawdzić Tech Hunter, dwie siekiery.
Tak.
Prosto.
Wyruszamy po królestwo ludziska.
Wyruszamy po królestwo. O ja, weź, pobiegaj tą siekierą, chociaż żebym ja się popatrzył na nią, wolę nie.
See, Titus treats me like a bitch.
Spoko. Nawet nie widziałem, że broń może tutaj tak wyglądać.
We gotta deal with these bodies before we move on.
Dobra, tylko gdzie my mamy iść? No, bolesne szaleństwo, okej. Okej, coś wyżej, tylko gdzie?
Do góry.
See, Titus treats me like a
Gdzie się tu wchodzi na wysokość jakoś?
Tu jestem, stary, tu, do mnie chodź.
Okej. To idę.
Titus has more enemies than he
A, okej, tutaj. Dobra, gitara. No, drzwi!
Dobra, pokaż, jak to działa. Chodź tu i pokaż, jak to działa.
Dobra. No idę, idę. O, no nie tak raczej. No dobra, spróbujmy go dobić.
Nie, bo bieg na mnie.
Okej, odrąbałem mu coś, bomber. Bomber! No gratuluję.
Ale jak to wybuchł tak szybko?
I'm stronger.
O, dostałem poziom za uleczenie cię, fajnie.
Słyszałem właśnie. Gdzie to tak wyje?
Dobra, spróbujmy z tą siekierą. Siekiera jest słodka. Co mamy zrobić tak w ogóle?
Leki dla gościa, który podobno walił 5 policjantów, a teraz coś tam choruje.
O, biedaczek. Dobra. Co tu się dzieje?
Czy on mi wylazł ze ściany?
O, tak to działa właśnie. <laughs> Jednym ciosem. O, mam, to razyna. Jest okej. Fajnie, fajnie.
Dobra, to jeszcze poeksploruję trochę.
Dowód tożsamości tu leży, nie wiem, czy podniosłeś.
Olać.
No tak, ty i te twoje cholera zabawy z kijaszkiem.
Weź, bo jeszcze kogoś podfajczysz.
Fajna, fajna ta siekiera, tylko no trochę jakby kwestia...
No a jak?
Że no męczy, po prostu męczy.
Znaczy, ale twoja postać tak ma sporo tej staminy.
Now you got some balls, eh?
Jak na postać.
Good, finally. I'll just make sure he gets this. You just prevented a major catastrophe, mate.
Mózgojebni.
O, coś dla Logana chyba.
No, sprzedam to.
No ja też.
You wanna buy something decent?
To się już nie ma co zabawiać przed jakimiś sentymentami.
I'm the guy to deal with.
A tutaj potrzebny jest hajs, po prostu się musi zgadzać, tutaj nie ma przebacz.
You need something?
Dobra, idziemy do głównej misji.
No tylko czekaj, jak coś to bierz, a ja tutaj po prostu muszę...
Nie no, ja potrzebuję, do głównej potrzeba nasobu.
Aha, no to poczekaj chwilę. Średnia apteczka. Co, karabin jednostrzałowy elektron, nie, zguba zeda, wytrzymały egzotyczny nóż podwójny, co to jest? A tak, to miałem sprzedać, dokładnie. Wakizashi, siekiera strażacka, magiczną różdżkę sprzedam. Macheta wojskowa i skrownik. Też mógłbym zasadniczo sprzedać. A nie, nie, w sensie krótkie spięcie, dobra, to sprzedam, dokładnie.
Kurde.
No i teraz możemy...
A gwiazdy zaranne jak nie było, tak nie ma.
Czy jednak mimo wszystko ten sentyment się u ciebie odzywa?
Tak, bo to była dobra broń.
Czekaj, to sobie nakupię trochę dezodorantów.
Naprawdę dawała radę. Do samego końca, chociaż już na samym końcu była totalnie bez potencjału, to dawała radę.
Kiedy to było? Dobra, jeszcze umiejętność na szybko. Powiedzmy, że... A co to tutaj? Apteczki są... To tak słabo dosyć. Mistrz broni białej, to może tutaj. To odblok. O tak, obrażenia od broni siecznej plus 5% koszt energii. Super. Możesz miażdżyć bez zatrzymywania się. Oh yeah! <laughs> Wyceluj w głowę przeciwnika i naciśnij Q, aby rozdeptać go z wyskoku. Możesz znokautować przeciwnika za pomocą ataku specjalnego, aktywowanego kombinacją LPM plus PPM. A?
Spoko.
Jak to zrobić?
Będziesz się zastanawiał w trakcie, chodź tu. Nie zgadniesz tego, jak będziesz stał i gadał.
LP. No dobra. Ale jak ja mam to zrobić?
Go in.
Dobra.
Jak najskuteczniej, chodź tu.
A co on taki trochę tutaj jest, taki trochę z tego i tak dalej. Coraz mniej tych broni mam, ale za to kurde wiesz, drużyna grom. <laughs> Jest ich mało, ale sobie radzą. Dobra. Idziemy. No.
This ain't gonna work. So we need some food. My boys get too hungry, they get cranky, they get mean.
Ja też, słuchaj, znam to, znam to.
Things could get rough. How about you go for the kitchen and bring us back some food, huh?
Widzisz mnie?
Widzę. No dobra, no to bierzemy.
I'm in.
The kitchen is nearby, next to the cafeteria.
Kurczę, jeszcze będziemy im żarcie nosić, cholera.
I can't stay here. I can't do it.
No to idziemy. Przynajmniej niedaleko, a nie tak jak w dżungli, że trzeba było biegać.
Kurwa, zero. No, to prawda. Potwierdzam. O, siekiera strażacka jeszcze. Dokładnie.
O, czaszki. To oznacza, że
Dobra.
Ale co to oznacza?
Who the fuck are you?
Trochę mi się kropki jakby zepsuły, ale... Póki nie dam tego, okej. Karabin i do przodu. Gdzie ty pobiegłeś? Tędy? Z kim się bijesz? Z kim się bijesz?
Ze wszystkimi
A to zombiaki czy co to jest?
zombiaki. Znaczy... Stary?
Co? Znaczy chciałem ich...
Nie wkurwaj. Mocna ciężka... Coś ty podniósł! Oddawaj!
Nie, ty to podniosłeś, ja tego nie podniosę.
Nie no, ty podniosłeś mocną ciężką gwiazdę zaranną.
Naprawdę? No to zaraz.
Nie, dobra, ja mam. A ile?
No to mówię.
A ile? 400!
<laughs> O, biedaku ty.
Dobra, sprzeda się. 400, no kuźwa.
Nieważne. Kurwa.
Sam chciałeś.
Ech. To ja tu się zlitowałem nad tobą już tak, dobra, nie, to już się robi nudne. Ech. Po prostu, kurde, no nie. Koktajl Mołotowa? Nie chcę koktajlu. No co ta siekiera może być? Coś tu do mnie wyje. Czym to pokonać? No, powiedzmy, że tym. Okej.
Nie strzelaj. Czekaj, dobra, ja strzelę.
Chyba mu odciąłem głowę. Troszkę.
A co to jest? Patelnia. Chyba broń obuchowa.
No, raczej. Ja teraz muszę przez ciebie nawpierdzielać się różnych rzeczy, bo oczywiście całe zdrowie poszło w piździec. Nie, może.
Cicho, ja na ciebie zużyłem. Mógłbyś ewentualnie...
Jakim cudem to przeżyłeś? Dobra, chrzanisz to. No nie, jeszcze żyjesz?
Możesz do mnie nie strzelać, bo marnujesz amunicję.
Ty, ale jakim cudem ty... Jak? Nie ogarniam.
Wkurwiasz mnie już, dobra?
Ty, ale żeś... Ale ty, jak ty to przeżyłeś? Co to, jakaś umiejętność jest specjalna na to? <laughs>
Nie wkurwiaj mnie, bo ja zaraz coś znajdę.
Spoko, nie żeby tam coś leżało. No, dobra, chodźmy. Kurde, za dużo tu tych wybuchowych rzeczy. Ty, a te kropki nas inaczej nie prowadzą, aby?
To będzie szedł je
Mnie chyba prowadzą.
prowadzą.
Cholera. No nic. A, bo to jest jakieś przejście tajne.
No.
<laughs> Ale bajer, okej.
That's what I'm talking about. When you're this hungry, anything tastes good, right?
Super.
Dewastujący ciężki pistolet.
Fajne rzeczy daje facet. Co ja mam?
No szkoda, że nie kasę.
Ekspresowy ja mam. Epicko. Bardzo wolny zamiast. O, celność mniejsza, przeładowanie szybsze, szybkostrzelność. <laughs> Ekspresowy, a szybkostrzelność ma mniejszą i to dużo.
Dobra, to sprzedam ten elektro. Ile miałeś? Bo mój ma 495.
No ten nowy ma 498.
You want to buy something decent.
Ja sprzedam elektro.
Dobra, no to...
You gotta deal with.
Ja nawet nie zdążyłem zrobić z niego elektro, ale okej.
No one makes better knives than...
Sprzedam mocną ciężką gwiazdę zaranną, no.
No po prostu wiadomo o co.
Nie mam tyle kasy, żeby się w nią bawić.
Tak. Jeszcze karabinu nie dali epickiego, ale może jeszcze nadrobię.
A ja mam.
Co ta siekiera strażnicka?
Znaczy, kiedyś tam znalazłem jakiś i dopiero jak odbierałem od tej, to się zorientowałem, że mam.
I'll be here if you need me.
Chaos, teraz naprawmy rzeczy. Tylko trochę znowu hajs się nie zgadza, to mnie trochę boli, nie powiem. No i to tak dosyć mocno.
Dobra, biorę już misję.
The guards
Wiesz.
Jeszcze jedno miejsce, w którym możesz szukać. Pokoje strażników. To nieźle strzeżone, na wypadek buntu.
You know it, place like a fucking riot. You should find some weapons there.
Tam powinna być broń, cały cholerny arsenał.
All kinds of shit. Only getting there could be a problem.
Jedyny problem <laughs> może być dostanie się do
Crammed a shitload of
Wiem,
środka, tak,
prisoners and
no słyszę
problem.
liberators.
to, widzę, spokojnie.
So there's a fucking army of those things in there. Tell you what, do this for me, and we'll let you through to
Fajnie, akurat zaraz furia mi się naładuje, także.
No już mam naładowaną.
Block C.
Także... Ja miałem miażdżyć głowy w biegu czy coś. Muszę to wypróbować. To jest
Find the guards' arsenal. Bring the weapons and ammo back, and I'll let you through to Block C.
Ej ty, ale my zaraz kończymy tę grę.
Now get going, but watch your... This came down, but some
Bo już...
96% postępu.
fuckwit opened all the cells.
No to stary, kończymy ją dzisiaj teraz.
I'm thinking the ladies should stay here with us, for their own protection.
Co ty na to?
O boju, zobaczymy.
Kasi oo na. I think we'd better wait here.
Na razie to się nam powoli będzie kończył odcinek, ale chyba to jeszcze zdążymy zrobić.
Let us know when it's safe.
Już 26 minut, dobra. Jakieś kropki, coś tego. Labirynt diabła.
Jest.
Those bitches you came in here with.
A nie fauna? Ach, te przyzwyczajenia.
Labrinto de... Pauno.
Dobra. Znów Hunter ludziska po prostu.
It's insane down there in the basement, right?
A, na dole, na dole, na dole.
Bardzo fajny zespół polski, polecam.
Też polecam. Naprawdę trzyma poziom. Dobra. Wstajesz, nie wstajesz? Nie, nie wstajesz. No to coś, dowód tożsamości leży.
No niech se leży już olać.
I to jedzonko niepotrzebne.
Wstajesz, nie wstajesz?
No.
Nie wstajesz, dobra.
Coś za spokojnie tu jest.
No do czasu myślę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja to rzucę w nich, poczekaj. Odejdź.
Ale tam jest, odejdź ty. No, dokładnie.
Okej, dobra, to rozwiązałeś.
Ale to teraz możesz rzucić tym, no.
Ja idę override'em. Nie, nie idę override'em, tylko wszedłem sobie do pomieszczenia obok.
No, teraz przeekspiłem. Teraz tak. Dobra. O, jakie to było piękne.
Takie proste.
Dobra, czekaj, zmiażdżenie głowy. O, epicko, podoba mi się.
Tu jest coś za cicho. Ej, no daj mi się podbić.
Ej, no ale, no. Okej. Super z tym wyskokiem. No, teraz to wygląda i nawet działa. Mocna siekiera z tego strony.
No. Też w końcu ja coś mogę zrobić sobie.
Bomber?
Okazji sobie naprawię. Coś mnie tam bije, ale ja go...
Co to tam?
Wow, stary, mógłbyś?
Spokojnie, idę. Powolnym krokiem. Ja tak mówię, bomber tego, ale...
Dzięki, że mnie nie uratowałeś.
Jak to? No przecież cię, kurde... Okej, spoko. Nie, żebym cię dźgnął, ale okej, no nie ma sprawy. Ja mam tych apteczek. No teraz już jedno. Coś ta gra dzisiaj tak średnio nami współpracuje, ale no...
Aż Pojak wyleciał.
Cóż. A gdzie ciebie tepu? Gdzieś z dala ode mnie, co?
Do przodu.
Uuu.
Strzelają do mnie. Uważaj. Ludzie.
Ale jak mogą do ciebie strzelać, jak nie mają jak?
A ludzie gdzieś... O, właśnie, słyszysz to? Tam są ludzie.
Czy co to jest? Czaszka? Czaszka? Co głowa? Dobra, okej.
Wbijamy tam, ja.
Wow, nie, stary, dobra. Chyba się miejsce kończy na dysku, więc do zobaczenia za moment.